Witam serdecznie. Dzisiaj w kasku, bo dzisiaj jest problem. Jest kłótnia ze Skodą. Zobaczcie, jak się pokłóciliśmy. To ty masz problem? To ty zjadasz te MG wszystkie? To ty te RS-y i AMG zżerasz? Bardzo jej nie lubię, bardzo się z nią pokłóciłem na samym początku. Nie będziemy właścicielowi dziękowali za udostępnienie tego kozaka. Bo ta Skoda, wszystkie BM. I chcę powiedzieć, że będzie jedna z najszybszych w moim programie. I to mnie zabolało! Nerce mnie też zabolało! Zaczynamy presentation, moi mili państwo. Jesteśmy po raz drugi, ujęcie numer 2. I ja cały czas twierdzę, że auta niemieckie są najlepsze, lecz co ja gadam za bzdury, jak to jest czeska zapierdalaczka Skoda. Tak, drodzy państwo, powiedzmy sobie szczerze, nawet Volkswageniorzy koncern chuj szczelił, jak się okazało, że Skodziny sprzedają się lepiej niż Volkswageny. I to mi się przerodło, przypodobało. Tak, dzisiaj ciekawostki, kartka zapisane, tabelomierzungi, gówna, pierdoły, ale nie o tym chcę powiedzieć. Sedan sedanowaty w Skodzie dokładnie. Skody zawsze mi się bardzo podobały. Tak, ja je uwielbiam, lecz ta mnie wkurwiła. Drodzy Państwo, sytuacja tego typu, moi drodzy. Wyobraźcie sobie tą sytuację, że był czas, że nawet koncern Volkswagena był zły na Skody, że one szły lepiej niż Volkswageny. Uczeń przerósł mistrza. W tym można tak powiedzieć dokładnie. Drodzy Państwo, niech no zerknę tu. Aha, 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 no. Faworytki, kurwa, i Felicji to ona w życiu nie przypominała. Założę kask, ale zielony, pod kolor auta. Jak już mówiłem, Na samym początku doszło do szarpaczki, więc muszę być przygotowany, żeby nie dostać liścia od Skody. Drodzy Państwo, tak właśnie, to ta Skoda żera wszystkie emki i wszystkie gówna pierdoły i to mnie zabolało, że ja, fan Bemy, że Skoda będzie kurwa najszybsza. No brak mi słów, ale taka prawda jest. Drodzy Państwo, chodźcie, tabelowy numer 2. No nie muszę mówić, że lampy przyciemniane, wszystko czarne, wszystko ładnie. Wkurwia mnie ten kask! Ała, nie mogę gadać. Ciężko weszło, bo ja mam coś z rycerza. Zakuty łeb! Dlatego ciężko było wsadzić ten kask. Drodzy Państwo, już powiem, dlaczego ja nie lubię 17-calowych felg. Ale już Wam wytłumaczę, dlaczego tu muszą być. Auto na 1/4 mili ma 3 sekundy. Do setki ma 3 sekundy, do 200 ma 3 sekundy. Ma 3000 koni, to jest najszybszy wypas. Powiem wam tak, naprawdę. God damn it, man! Drodzy Państwo, felgi 17-calowe. Dlaczego nie 19, dlaczego nie 20? Jeżeli wy kurwa myślicie, że taki profil na oponie i taka szeroka felga daje, opona daje przyczepność, to wy w dupie byliście, gówno widzieliście, moi drodzy. Opona musi pracować. Zobaczcie, wszystkie auta na wyścigi nie mają takich kurwa profili. Czy Formuła 1, czy inne auta zawsze mają większy bieżnik na oponie. Dlaczego? Dlatego, że opona musi pracować, musi całą swoją powierzchnią dotykać kurwa asfaltu. A nie, że jak ktoś ma taki kurwa profil, tak? Najebane 12 atmosfer, tak? No i chuj, opona jest tak twarda, że nie dotyka asfaltu. Druga sprawa, turbina jest kurwa wielka, taka wielka. Wiecie, ile ma barów? 100 czy 200 czy 700. Wiecie, jak sobie kurwa wyjaśnić? I tak nikt tego nie rozumie, co to są te bary. No to prężcie sobie kurwa węża ze sprężonym powietrzem i wciśnijcie sobie kurwa w dupę 2,5 bara, to będziecie wiedzieli, co to jest kurwa 60 barów i będziecie wiedzieli, co to jest kurwa 20 barów. Taka kurwa turbina. Taka petarda. Silnik, maska. Nie! Tłumiki tył, nie lampy. Przód bardzo groźny, bardzo konkretny, bardzo ładnie wszystkie zmiaczki zmienione na black, czyli czarny, bo tu też troszeczkę języka angielskiego dzisiaj troszeczkę u mnie będzie, goddammit, no ale taka prawda jest. Ja miałem kumpla, co był w Stanach i on też już kurwa tydzień był, już napierdala po angielsku, kaleczy polskim, ale chuj z tym. Piękny przód, piękny kolor, piękna rejestracja, epa, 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 kurwa tak zapierdala. Piękne felgi, piękny kolor, złoty rubinowy. Złoty rubinowy? Nie, zielony, kurwa zapierdolę. Ale number 511. 511. 511. Skupmy się na tyle, kurde. Piękny, schludny, prosty, bardzo widoczny wizualnie, pięknie skomponowany tył w Skodzie. Już nie będę gadał, kurwa, że kamery cofania, że gówna pierdół, nie interesuje nas to. Nas interesuje tylko ta wielka moc tego silnika, tak jak ja. Zobaczcie to.
O kurwa! Ryjem zajebałem o kostkę brukową. A trzeba było chodzić w tym kasku, a żem godą. Zapraszamy tą starą szmatę. Teściową, siorę szalonego naukowca. Ona przyjdzie strzeli tłumiko. Nie wiem, czy może jest w tym kiblu, a zobaczymy. Kurwa! Czasy przyszły ciężkie, inflacja jest ciężka. No zobaczcie, do czego doszło. Kurwa jebana! Spałam w apartamencie, kurwa! Jakieś testy tłumików. Pizdiet, kurwa! Chuj wie, ile za to zapłaci. Łapy upizgane. Dobra, Łeskar. Też palemięgusz włączony. Zaczynamy robić test tłumików najszybciej składy, kurwa, na świecie. Pierwszy test, czy zejsro, kurwa. Decybelomierz. Jak wysra, będą pomiary, kurwa, głośności. Teraz mu dał. Łeskar, zejsrało?
Już przed dodawaniem gazu.
Już przed dodawaniem gazu zejsrał. Łe, kurwa, dobra. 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 Kamera, kurwa, tam. Ja pierdolę. Gitara, ile?
123 niecałe.
Nie powiedziałbym. A jebał na 250. Ale zapierdala jak kurwa torpeda. Ha! Jak już mówiłem wcześniej i powiem teraz, auto do wszystkiego i zawsze ma 3 sekundy. Do 100, do 200, do 300, do 400, do 500. Niesamowicie cudowne auto. A nie jak mogłem nie pokazać silnika, drodzy Państwo. Nie stage 1, nie stage 2, nie stage 3, nie stage 4, tylko stage 15 Jahre za Jahre. Drodzy Państwo, powiem Wam tak. Nie mam zielonego pojęcia, co tu jest zrobione. Jest tu wielka, kurwa, pierdolona turbina, która daje takiego kopa jak 2 kilo koksu od Pabla Escobara. Dosłownie. Drodzy Państwo, auto wyprzedza na 1/4 mili wszystko. Wszystko! Dokładnie. I wszędzie, i wszędzie, i wszędzie. I tyle o silniku. No 500 kunia w Skodzie. A najlepsze jest to, że przeróbkami w ogóle zawsze jeździ się do chuja. Tu szczelo, tam pierdzi, tu pizga paliwem, tu nie przebiero, tu się włączył check engine, kurwa, a tu nic. Tu siedzi jak normalnym autem, kurwa, rodzinnym, a on i tak jeździ sam. Ja mu dziękuję teraz za udostępnienie tego kłeta. Każdy by takiego wypasa chciał mieć. A ja, fan BM-y, też, kurwa.
Superby zawsze mi się podobały, jak już mówiłem na początku. Jeżeli kupować Superba z 2-litrowym dieslem, to tylko z tym, który ma 190 koni i musi mieć te amortyzatory na przycisk kurwa twarde, na przycisk miękkie. Nie kupujcie takiego, jak nie ma regulacji amortyzatorów, bo można się normalnie na tym parkingu parkując kurwa wypierdolić na bąk, tak jest kurwa miękka. A ta jest twarda, że plomby zębów wypadają. I kupa sama leci na gacie, no bo tak twarda jest. No nie opanujesz, zwieracze nie utrzymają tego. Główkę już widział. Zobaczył. Jak już mówiłem o masie nieresorowanej, to te felgi ważą 3 kilo. Są poliuretanowo-piaskowe, plastikowo-kartonowe, wypasione są. Firma Sparco! Sparco! Ja nawet nie wiedziałem, że Sparco robi kurwa felgi, ale teraz przeczytałem się i zaczerpnąłem w internetach tą wiadomość, to jednak taka jest prawda. Opony sliki wypasione. Jadymy. Oskar mówi, że mam kurwa ściągnąć kask, bo z tyłu jestem. A ja mu kurwa zadaję pytanie, a co ja kurwa w kasku nie mogę jeździć kurwa? Jak ja mam najszybszą Skodę kurwa na świecie, to ja muszę w kasku jeździć. Haha! Dobra, środek, chuj, że auto kurwa z szyldem czeskim i tu jest i tak samy Niemiec w środku, a ja lubię niemieckie auta, ja lubię tą precyzję, ja lubię to wszystko, to stonowanie, te ładne materiały i to mi się podoba. Ale to je... Powiem tak. Lambusy, Porszówy, M, AMG, kurwa Tajbery, Hondy, to kurwa nawet nie będę gadał, kurwa, bo to moją M520 też żerą. Ale to jest prawdziwy potwór, jedzie się rewelacyjnie. I w życiu bym nie powiedział, że auta, które tak są pokręcone do samej kurwa 1000 koni, można nimi tak delikatnie, tak fajnie jeździć. Bo z reguły te przeróbki są kurwa w chuj niebezpieczne. Tu strzelą, tam jebie paliwem, a tu nic, panie. Tu nie ma nic. Tu się jedzie nówka. I mało tego, na kurwa 100 samochodów stojących na światłach i tak ta Skoda, teraz nic nie widzę. Teraz nic nie widziałem. I tak ta Skoda jedzie z wszystkimi autami. Właśnie ta Skoda żeruje kurwa wszystkie. Jestem podjarany jak ognisko. Jesus Christ, this man, where the hell? Ale jest... Że pogoda taka, no co zrobić, kurwa? Że nakręcamy w styczniu, no moja kurwa wina, że napierdala to jest, dać kurwa czy kogo kurwa?
Panowie i panie, testów środków i to było wszystkiego było w każdych programach. Nas nie interesuje. Ja powiem bardzo ważne słowa. Ja z tego miejsca jednak podziękuję właścicielowi, że przyjechał do nas tym kozakiem. God damn it, oh my god. Dokładnie, to w moim odcinku. Jedzie się rewelacyjnie, jedzie się na wypasie. Muszę wam powiedzieć tak. Skoda u mnie na plus. Ale troszeczkę nas wkurwiła, że żarła MK i postanowimy na koniec zrobić psikusa właścicielowi i Oskar wyciągnie kurwa kluczyk kurwa pierdolony od drzwi i przeryszemy mu kurwa tylny błotnik. Ha ha ha! Za karę kurwa, za to, że zżerał wszystkie Mki kurwa, a biedne chopoki kurwa w MKach opłakane leżą po Poznaniu. I wpłacą mi kurwa, dzwonią Przemo, jak to możliwe? Mówię, ja nie wiem kurwa, ja nie wiem, no. Zróbcie turbinę większą kurwa, dorzućcie parę pieniędzy i też będzie tak jechało. Panie no nie chce jechać, panie chce jechać kurwa. Jesus Christ, man. Ja pierdolę! Już tu gazu to tylko na 2 sekundy, bo to strach. Już ten to już obsrany jak chuj kamerzysta, kurwa, Oskarik. Ale jest łomot niesamowity. Ale ta warunki jazdy, ty ona jest taka gleba, ona tak się trzyma, że ja jestem w szoku. Ona tak zapierdala, że ten Rex, kurwa, box, kurwa, nie nadąża, więc dlatego mamy wyłączone. Ja będę liczył do setki, dali, tero. 3, 4. Raz, dwa, trzy. Paczka, kurwa, patrz, panie. O, ja pierdolę. Ja pierdolę, to już do 5 liczyłem, a to już, kurwa, 280. A my w polu, kurwa, jadymy. Ja pierdolę. Mu trochę dom. Ja pierdolę. Ja nie chcę go. Ja pierdolę, ale jest wiksa. Ja pierdolę. Pero nic, kurwa, nie widać. Pero tak. Pero kurwa nie.
Jedziesz sobie delikatnie. Chcesz przyspieszyć. Malucha.
Ładnie świeci słońce i tym miłym akcentem kończę ten wspaniały, fenomenalny odcinek z tą cudowną Skodą, gdzie u High Five'a na odcinku zrobiła ponad 1,5 miliona wyświetleń, żeby u mnie nie było kurwa 14 osób, żeby jej nie obejrzało. No to będzie dramat kurwa dla kanału. Najszybsza Skoda w mieście, 14 kurwa wyświetleń. No ludzie kochani. Ciao.